Witam ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam bloki mieszczące się przy ulicy Śmigłego Rydza trzy, pięć i siedem. Bloki pochodzą jeszcze z pierwszej połowy lat siedemdziesiątych. Na początku w tych blokach były jeszcze windy odważnikowe, a teraz już nie ma ani jednej. Znajdziemy tutaj modernizację i tak dalej. Zatem bez żadnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na początek zacznijmy sobie od bloku przy ulicy Śmi- Śmigłego Rydza trzy.
Witajcie, tutaj Wojciech z kanału Godzina cztery pięć siedem.
Mamy tutaj zręba osiedlowego i windę Lift Service.
Dzisiaj będziemy jechać windami na ulicy Śmigłego Rydza trzy, pięć i siedem. Zapraszam. Zaczynamy od zręba zmodernizowanego przez Dźwig Serwis Łódź i Windę Lift Service. A w dodatku jestem z użytkownikiem Oliwier Elevators.
Siema.
Siemano. No panie, ta kabina jest cała metalowa oczywiście. Kabina jest oczywiście cała metalowa. Już tu Oliwier nagrywa. No normalnie jak na nowej szesnaście przez osiemnaście, jak ten z rępą modernizacji przez Schindlera Eurolift.
Tylko że tam falownik był.
No tak, a tutaj nie ma falownika. No kabina cała metalowa, drzwi kabinowych nie posiada.
To jest tak naprawdę stara modernizacja.
No stara, oczywiście.
Bo jest stary panel i tak dalej.
Dokładnie, mamy z dziesiąte. No to i na parter. Bo to impulsatora jakoś tu nie słychać.
Diodowy chyba jest, ale będzie trzeba to sprawdzić.
Dobra, no.
Albo już nowe sterowanie procesorowe chyba.
Dobra.
Zobaczymy.
No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, mamy parter.
Gong jest jednak.
No tak, no to wysiadamy. Dobra, tutaj mamy lift serwisa. A,
A czy ten dźwig się nie zepsuł przypadkiem?
no, nie. O, można nawet anulować tą dyspozycję, co ciekawe. Jedziemy sobie teraz lift serwisem. Czekaj.
Co jest?
No, bo ty chyba za blisko stanąłeś. No mały ten lift serwis. I sobie jedziemy na dziesiąte. On nawet ma wentylator, nie no, normalnie jak w Nysie.
<laughs>
No, no ciemno trochę w tej windzie, bo jedno oświetlenie padło. Żarówka padła niestety. Rok instalacji dwa tysiące dwunasty. Piąte. Szóste.
No, to jest ciasno.
No tak. dwa tysiące dwunasty, no normalnie przyciski trochę jak na Bolesława Prusa trzy B w Nysie.
No.
No dokładnie tak to jest.
A, nie tak. I na zero.
Mamy gdzieś... Tak, no zero.
No niech się drzwi otworzą i zamkniemy sobie.
Modernizacja inówka. O, wentylator się włączył. Ciekawe jak to możliwe. Winda oczywiście posiada lustro. O, Oliwier. Siema, to ja z użytkownikiem Oliwier Elevators.
Słuchać jak szura już w, w szybie.
No trochę szura, praw, to prawda.
Zło, trochę złom.
Złom, no, no taki blaszak.
Taki typowy blaszak.
Dobra.
Przenieśmy się teraz do kolejnego bloku przy ulicy Śmigłego Rydza pięć.
Idziemy na Śmigłego Rydza pięć. Jesteśmy na Śmigłego Rydza trzy. Znaczy Śmigłego Rydza pięć. I tutaj już mamy obie osiedlówki po modernizacji przez Dźwig Serwis Łódź. To sobie. No i to blaszaki jeszcze. Dobra, jedziemy wciskać dziesiąte. Jestem do...
No ta, falownik.
No falownik posiada, normalnie. To przeróbki z odważników, bo tam widać już.
A kabina już widzę jest druga generacja.
No i to taka cała blaszana oczywiście. A to jest starsza modernizacja oczywiście.
Dobrze, że drzwi wewnętrzne nie, nie, nie ma, bo byłoby słabo.
Dokładnie. Tutaj obie osiedlówki się zachowały, jak fajnie. Dobrze, że tu obie, o. Ale zobacz, tutaj przycisk jakby jak od, od nowego typu, a nie starego. Tutaj patrz. No teraz wyłączyć tego wentylatora nie można.
Jest czasowy.
Tak, bo to jest czasowy dokładnie. W D S L-ach taki jest.
I na dół, tak?
Tak, teraz na dół. Dźwigi posiadają falownik. Ale no dzięki tym falownikom te windy chyba pojeżdżą jak najdłużej.
Możliwe.
Tak, bo częściej to wymieniają te bez falownika niż te z falownikami. No trochę ciasno w tej kabinie, ale można jakoś się zmieścić.
Te windy są tak małe, że aż ledwo coś się pomieścić w dwójkę.
No dokładnie, no tam na Śmigłego Rydza trzy tak, tak samo, nawet jeszcze ciaśniej było.
Maksymalnie cztery osoby się zmieszczą. Tak, tak, to jest tutaj.
No tak. Tak, dokładnie, trzysta dwadzieścia kilo, a uniwersalny to jest pięćset kilo. Dobra, mamy zero, idzie.
To już pięćset kilo sześć osób to już jest taki nowy system jakby.
Dokładnie. Tam to wychodzimy, no i teraz... No i teraz idziemy do drugiej, do drugiej windy. Tutaj mamy drugą windę. Tutaj również ZREMBa po modernizacji przez Dźwig Serwis Łódź.
I tutaj już jaśniejsza kabina.
Tak, tutaj jest jasne.
Znaczy się oświetlenie.
Tak, to się, no i lepsza. No i wentylator też ma tutaj, zobacz, taki, taki nowszego typu.
Tak, ale nie, nie, nie będziemy naciskać tego.
Dokładnie. trzysta dwadzieścia kilo lub cztery osoby.
Przegląd do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
No, tak wcześnie chcą. Oby tylko te osiedlówki pojechały jak najdłużej.
U mnie podobnie z, z, z U D T jest.
A,
Też styczeń, dwa tysiące dwudziesty trzeci przegląd.
a też podobnie. Dobra, mamy dziesiąte.
Yy,
No i na parter jedziemy.
yy, rygiel cicho chodzi, znaczy się krzywka.
No tak. No tak, dokładnie. Cicha jest ta krzywka, zgadzam się z tobą.
I jedziemy na dół.
Dokładnie. No i mamy parter. Idziemy na Śmigłego Rydza siedem.
Więc nadszedł czas na ostatni blok w tym odcinku przy ulicy Śmigłego Rydza siedem.
Jesteśmy na Śmigłego Rydza siedem i tutaj już mamy dwa zręby po modernizacjach przez L-Dźwig. I to były chyba kiedyś odważne hybrydy, bo brzmi podobnie jak hybryda.
Tak, bo jest tutaj zakryte.
Tak, dokładnie, no to możemy... Dobra, czekaj. Dobra, no to wchodzimy i na dziesiąte jedziemy. No i tutaj blaszaki, no blaszaków tu się nie spodziewałem. O, falownik.
Od kiedy to falownik w modernizacji L-Dźwig?
Dokładnie, ja też jestem zdziwiony.
Tak to zawsze spotykaliśmy modernizację L-Dźwig bez falowników.
No dokładnie, zazwyczaj L-dźwigi to były bez falownika. A te wyjątkowo my. Ty, on nie przeszedł badania technicznego, zobacz. Zobacz, nie przeszedł badania.
Ja nie mogę.
Ty, on nie przeszedł.
Nie przeszedł badania technicznego.
No dokładnie, nie przeszedł.
Ciekawe, jak to będzie z drugą.
No ciekawe, też jestem ciekaw.
Yy.
Dobra, dziesiąte mam.
Dobra.
I na parter jedziemy.
I na zero.
Dokładnie. Trochę dziwne, żeby te modernizacje przez L-dźwiga posiadały falownik.
Tam przy Popowskiego falowników raczej nie ma.
No tak.
A tutaj, a tutaj już niestety są.
To były chyba kiedyś odważniki albo hybrydy, bo można po, to po drzwiach szybowych rozpoznać.
Tak. Tak, były tutaj od, odważnikowe windy.
No tak, no szkoda, no gdyby to były jeszcze odważniki, to bym się zdziwił, jak nie wiem co.
W Łodzi już nie lada spotkać odważnika.
Niestety tak, no najlepiej to wbić sobie na Powstańców Wielkopolskich siedem.
Tak. Dobra, i idziemy do drugiej windy.
Mamy zero. Tutaj druga winda. O, druga już jedzie na zero na szczęście. O, ktoś wychodzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra.
Tutaj mamy drugą windę i również zręba zmodernizowanego przez L-dźwig. I też posiada falownik.
Jak nie pierwsza, to druga to samo.
No tak. Tak to zazwyczaj jest. No nie spodziewałem się, że to akurat będą blaszaki.
Oświetlenie nowe.
Tak.
LEDowe.
Dokładnie.
Dzwonek to oczywiście nowy jest.
Tak, jak najbardziej.
Znając życie.
Yy, I na zero.
Dokładnie.
Chyba że na drugim wysiadamy.
No dobra, możemy na drugim, chociaż ja zazwyczaj jadę na zero, ale możemy na drugie, nie ma problemu.
Rok produkcji to chyba jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, chyba.
O, ciekawe tutaj, że data następnego badania dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a jest teraz dwa tysiące dwudziesty drugi.
A to już od roku nieważne jest badanie.
No tak, i to jest trochę dziwne. Trochę mnie to zdziwiło.
No.
Dobra, mamy drugie i wysiadamy. Dziękuję za oglądanie. W tym filmie były... W tym filmie, w tym filmie, w tym filmie było pięć zrębów po modernizacji. Dwie przez Dźwig i trzy przez Dźwig Serwis i winda Lift Service.
To byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!